Rusza druga edycja konkursu skierowanego dla pracodawców, którzy zatrudniają żołnierzy Wojsk Obrony Terytorialnej. Konkurs ma na celu wyróżnienie tych, którzy są przyjaźni tej formacji. Przypomnijmy, że większość żołnierzy OT to osoby na co dzień pracujące zawodowo, które poświęcają swój czas na działania i szkolenia, nierzadko będąc nieobecnymi w pracy. Akceptacja pracodawcy jest więc bardzo istotna, bo pozwala na rozwój formacji OT, stwarza też dobre warunki do niezakłóconego pełnienia terytorialnej służby wojskowej.
Konkurs skierowany jest do pracodawców zatrudniających żołnierzy 16. Dolnośląskiej Brygady Obrony Terytorialnej i ma na celu wyłonienie oraz wyróżnienie tych pracodawców, którzy swoją postawą poprzez tworzenie dobrych warunków panujących w zakładach pracy wspierają pracowników żołnierzy OT, rozumieją istotę budowania formacji, w tym realizowane przez nią cele i zadania, szczególnie w aspekcie lokalnym. Projekt stawia na postawy pracodawców, którzy rozumieją korzyści, ale i prawa oraz obowiązki, jakie wynikają z tytułu zatrudniania pracowników pełniących terytorialną służbę wojskową.
W Dolnośląskiej Brygadzie Obrony Terytorialnej służy obecnie około 700 żołnierzy, w tym również wielu legniczan. W całej Polsce formacja liczy ponad 27 tysięcy żołnierzy. Istotnym elementem konkursu Pracodawca Przyjazny WOT jest wyłonienie pracodawców na szczeblu wojewódzkim w ramach czterech kategorii konkursowych.
Małe przedsiębiorstwa zatrudniające poniżej 50 osób, średnie przedsiębiorstwa zatrudniające powyżej 50 oraz podmioty publiczne z wyłączeniem przedsiębiorstw. Konkurs prowadzony jest na terenie 15 województw, co daje 60 laureatów. Spośród laureatów szczebla wojewódzkiego wyłonionych zostanie 4 zwycięzców konkursu Pracodawca Przyjazny WOT na szczeblu centralnym.
Zgłoszeń do konkursu można dokonywać do 30 czerwca. Mogą to robić sami żołnierze, składając wnioski do swoich brygad. Przedsiębiorcy, którzy zatrudniają żołnierzy OT i cenią tę ideę, mogą również samodzielnie zgłosić swoją firmę. Informacje na temat konkursu, regulamin oraz wnioski do zgłaszania kandydatów dostępne są na stronie www.wojsko-polskie.pl/dwot/pracodawca-przyjazny-wot.